Które mamy na, na ścianach dzisiaj. Chciałam Was wszystkich serdecznie powitać w Promediach, w filii Miejskiej Biblioteki Publicznej w Szczecinie, na wernisażu prac malarskich Arnolda Wolińskiego. Nie pierwsza jego wystawa u nas, nie ostatnia na pewno. Wernisaż nietypowy, ponieważ po tej pierwszej części, w której porozmawiamy sobie chwilę o projekcie i pooglądamy obrazy, przejdziemy do części drugiej, podczas której będzie miała miejsce prelekcja Komiks P R L, którą wygłosi Zosia Chrzeszczanowska, która już jest na sali. Także zachęcam do zostania dłużej. To spotkanie odbywa się w ramach specjalnego wydania naszego klubu dyskusyjnego komiksowego właśnie. Także mam nadzieję, że Państwo zechcą pozostać. Zanim jednak przejdziemy do prelekcji, może na początek parę słów o wystawie, o Arnoldzie. No o Arnoldzie, Arnolda przedstawiać nie trzeba, szczeciński artysta, usiłowałam go podpytać dzisiaj, kiedy będzie miał jakiś jubileusz w pracy twórczej, ale tak nie bardzo chcę mówić. W każdym razie już tych wystaw sporo ma na koncie. To te prace, które gościmy tym razem, bo nazywa się ten projekt Pop P R L, który zadebiutował w listopadzie podczas Szczecińskich Spotkań z Popkulturą Beton dwa tysiące osiemnaście, jednak nie w pełnym składzie, ponieważ część prac owszem już wówczas była, a część była dopiero gdzieś w głowie autora i została stworzona. Projekt obejmujący zarówno animacje, komiksy, ale też kultowe filmy i seriale poprzedniej epoki ustroju politycznego, wspominanej z taką może troszkę nostalgią i sentymentem, ale nie do końca, bo nie do końca to autor miał na myśli, jak to się mówi. Zresztą myślę, że o tym zaraz opowie. Jak widać, projekt ma spore szanse do kontynuowania w różnych płaszczyznach. Bo możemy osobno potraktować bohaterów dzieciństwa, osobno komiksy, osobno seriale, osobno filmy, także myślę, że, że to będzie gdzieś rozwijane. Ja już nie przynudzam i może oddam głos Arnoldowi, żeby nam opowiadał o swoim projekcie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję Pani Marcie za ten wstęp. Bardzo mi miło, że Państwo przyszli na moją wystawę. Bardzo się cieszę z tego powodu. Miło spotkać znajome twarze. Co do, co do samej wystawy, może parę takich słów wstępu, wprowadzenia. Ta wystawa, jakby szczegółowy opis tutaj się również znajduje, jakby mieli Państwo może chwilkę czasu podczas oglądania jej, to zachęcam do zapoznania się jakby z taką ideą tego, tego projektu. Sam projekt, co też jest w tym opisie, nie powstał jakby do końca na, na fali resentymentów związanych z dawno minioną epoką.
Natomiast, a nie jest też jakby wspomnieniem, całkowicie wspomnieniem dzieciństwa czy młodości, dlatego że po prostu, no, nie będę ukrywał, że znalazłem jakby dla siebie niszę w tworzeniu, ponieważ chciałbym wszystkim Państwu, nam utrwalić tych bohaterów, którzy nam towarzyszyli przez nasze życie od młodości, którzy no, jakby też dalej nam towarzyszą, bo te postacie, które tutaj Państwo spotykacie, cały czas jakoś tam funkcjonują w obrębie popkultury. Często są te, te rzeczy odtwarzane, powiedzmy, powraca się do nich. Na pewno mamy też w swoich archiwach domowych czy komiksy, czy książki z tymi postaciami, ewentualnie filmy, które, które tutaj, które, które, których twarze bohaterów możemy spotkać. Oczywiście one są przetworzone przez jakiś, jakąś stylistykę i tu, tu tą stylistyką jest na pewno pop art, czyli żywe kolory, jakieś nie do końca może, no tak w skrócie po prostu nie zawsze ten bohater musi idealnie odzwierciedlać pocztówkowego bohatera, którego Państwo pamiętacie z telewizji czy, czy z kina. Chronologia tych obrazów jest również nie bez znaczenia, dlatego że pierwszym takim moim superbohaterem był na pewno Reksio. I tutaj Reksio zaczyna tą wystawę. I później taki przegląd może też, jak, tak jak człowiek zaczyna umieć, zdobywa zdolność czytania, rozwija się to. Następni bohaterowie to powiedzmy Tytus, to są akurat bohaterowie komiksowi, Orient Man. Tutaj chciałbym zwrócić na niego uwagę, dlatego że to jest postać wykreowana przez Nestora już w tej chwili polskiego komiksu. Postać bardzo w tym świecie komiksowym znana, a niestety uważam, że niedoceniona w Polsce, bo jest to jeden z takich bardziej znanych twórców, którymi Polska mogła się kiedyś szczycić, chwalić i, i w sumie jest tak do dziś. Następnym jest powiedzmy pan Borewicz z telewizji, kapitan Żbik. To są wszystko powiedzmy związane postacie z dawną epoką, natomiast nie ma to nic wspólnego oczywiście z jakimkolwiek gloryfikowaniem tamtych czasów. Może być taką, taką sentymentalną podróżą do, do tego. A przede wszystkim chodziło mi o to, żeby te postacie z popkultury jakby utrwalić, zachować w naszej pamięci poprzez taki hołd właśnie w postaci obrazu, dlatego że powiem szczerze, nie spotkałem się akurat w Polsce, żeby te postaci gdzieś się na obrazach naszych twórców, malarzy współczesnych przejawiały. Być może w jakichś takich fragmentach znajdują się te jakieś, natomiast nie, nie ma tak, że tak powiem, osobnych obrazów poświęconych tym postaciom. A dlatego ten cykl jakby powstał i, i on się cały czas rozwija. To nie są wszystkie prace, które jakby w tym, w tym nurcie się znajdują. Zachęcam Państwa, oczywiście tutaj na dole jest też na, na tej, na tej notce biograficznej e, Mój, moja strona, mój Facebook. Tam te prace będą się sukcesywnie pokazywały i jest dużo rzeczy, których tutaj no ze względu na też wielkość sali nie, nie można było zmieścić i pokazać. A nie chciałem już zanudzać, bo będziemy mieli bardzo ciekawą prelekcję tutaj pana Leszka, który też notabene jest wydawcą i można powiedzieć śmiało, że wskrzesza tych, tych bohaterów nam do pamięci i cały czas oni dzięki temu, że, że te, te wydawnictwa są wznawiane, czego przez wiele lat nie było powiedzmy, no to oni wciąż trwają. I to właśnie będzie, to będzie nasze spotkanie następne po, po, po tym moim krótkim wernisażu. Zachęcam Państwa oczywiście do zostania, zapoznania się, przypomnienia sobie tych, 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 tych rzeczy, spojrzenia na to może pod innym kątem. Pan Leszek bardzo ciekawie na pewno przedstawi te, te, te postacie dokładnie. A tak jeszcze, żeby nie zanudzać, to, to powiem, że e, dużą inspiracją również są filmy i te filmy później zaczynają się pojawiać. Oczywiście Janosik, Hans Kloss, e, Miś i Rejs. E, Też nie, nie, nie są to jakby przypadkowe rzeczy, dlatego że no, nie ma Sztyrlica na przykład i nie będzie, dlatego że no nie jest moim ulubionym bohaterem i, i, i poza tym też jest jakby nie, nie, nie ma polskich korzeni. Tutaj też pojawia się na przykład komiksowa postać Thorgala, też nie do końca jest on może związany jakby z tamtym czasem, ale w tamtym czasie zaczął powstawać. Rysuje go słynny polski twórca pracujący na, na zachodzie, pan Grzegorz Rusiński. To też dla mnie postać bardzo kultowa, ten, ten bohater, dlatego że jest całe uniwersum, które już powiedzmy, no ma chyba, nie wiem, już poprawimy, może trzydzieści lat, nie, czterdzieści chyba. trzydzieści, trzydzieści lat ma Thorgal? czterdzieści nawet, właśnie. No tutaj też pojawia się Kajko Kokosz, też taka, takie, takie, takie postacie. One tutaj są troszeczkę prze, prze, mm, przefastrygowane, bo, bo jest również nie, sześćdziesiątka Asterixa. Pewnie Asterix, który jest we Francji bohaterem narodowym, Państwu również się obił o uszy, tak, tak brzmiała nazwa pierwszego sputnika wypuszczonego przez Francję. I teraz będzie na, na monetach euro. My niestety nie dbamy o swoich bohaterów i takich narodowych, i takich z popkultury. Być może ten projekt no, będzie jakimś takim przypomnieniem, nawiązaniem, na, też formą hołdu dla tych, dla tych postaci i ich twórców przede wszystkim również. Także bardzo dziękuję jeszcze raz Marcie za to, za możliwość zorganizowania tej wystawy. Zapraszam do zwiedzania i zostania później na, na projekcję pana, pana Leszka. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.